Witaj w medytacji mocy. Te afirmacje zostały stworzone, aby wspierać Cię w wewnętrznej przemianie. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Weź głęboki, spokojny wdech i powolny wydech. Poczuj, jak z każdym oddechem Twoje ciało się rozluźnia, a umysł staje się coraz cichszy. Wchodzisz teraz w stan wewnętrznego spokoju, otwierając się na pozytywne zmiany. Zaczynamy.
Każdego dnia z łatwością przyciągam do siebie sytuacje i ludzi, którzy wspierają moje cele. Moje działania są pełne lekkości, a efekty przychodzą naturalnie i w idealnym czasie. Z wdzięcznością przyjmuję wszystko, co zbliża mnie do mojego wymarzonego życia. Moje serce, umysł i intuicja prowadzą mnie prostą drogą do sukcesu. Wiem, że zasługuję na to, co najlepsze i otwieram się na obfitość. Moje cele realizują się łatwiej niż kiedykolwiek mogłam sobie wyobrazić. Z radością obserwuję, jak moje marzenia stają się rzeczywistością. W moim życiu jest coraz więcej harmonii, obfitości i spełnienia. Każdy krok, który stawiam, prowadzi mnie bliżej mojego celu. Moje myśli są jasne, pełne pewności i ukierunkowane na sukces. Otwieram się na nowe możliwości, które pojawiają się bez wysiłku. Z łatwością dostrzegam i wykorzystuję szanse, które wspierają mój rozwój. Moje życie wypełnia spokojna pewność, że wszystko układa się idealnie.
Energia wszechświata sprzyja moim planom i realizacji moich pragnień. Z miłością dbam o siebie i swoje cele, a wszechświat wspiera mnie w każdym kroku. Moje decyzje są trafne, mądre i prowadzą mnie do wspaniałych rezultatów. Przyciągam inspiracje, pomysły i rozwiązania, które czynią moje życie piękniejszym. Czuję w sobie siłę i lekkość, które pomagają mi działać skutecznie i bez presji. Moja droga do sukcesu jest przyjemna, pełna spokoju i satysfakcji. Z każdym dniem staję się bardziej pewna siebie i swojej wartości. Moje cele realizują się w idealnym momencie i w najlepszy możliwy sposób. Moje życie jest pełne pięknych niespodzianek i inspirujących wydarzeń. Z ufnością podążam za głosem serca, wiedząc, że zawsze prowadzi mnie we właściwe miejsce. Jestem wdzięczna za wszystkie małe i wielkie sukcesy, które przychodzą do mnie z lekkością. Moje marzenia spełniają się szybciej, niż się spodziewam, a ja przyjmuję to z radością. Każdego dnia z łatwością przyciągam do siebie sytuacje i ludzi, którzy wspierają moje cele. Moje działania są pełne lekkości, a efekty przychodzą naturalnie i w idealnym czasie. Z wdzięcznością przyjmuję wszystko, co zbliża mnie do mojego wymarzonego życia. Moje serce, umysł i intuicja prowadzą mnie prostą drogą do sukcesu. Wiem, że zasługuję na to, co najlepsze i otwieram się na obfitość.
Moje cele realizują się łatwiej niż kiedykolwiek mogłam sobie wyobrazić. Z radością obserwuję, jak moje marzenia stają się rzeczywistością. W moim życiu jest coraz więcej harmonii, obfitości i spełnienia. Każdy krok, który stawiam, prowadzi mnie bliżej mojego celu. Moje myśli są jasne, pełne pewności i ukierunkowane na sukces. Otwieram się na nowe możliwości, które pojawiają się bez wysiłku. Z łatwością dostrzegam i wykorzystuję szanse, które wspierają mój rozwój. Moje życie wypełnia spokojna pewność, że wszystko układa się idealnie. Energia wszechświata sprzyja moim planom i realizacji moich pragnień. Z miłością dbam o siebie i swoje cele, a wszechświat wspiera mnie w każdym kroku. Moje decyzje są trafne, mądre i prowadzą mnie do wspaniałych rezultatów. Przyciągam inspiracje, pomysły i rozwiązania, które czynią moje życie piękniejszym. Czuję w sobie siłę i lekkość, które pomagają mi działać skutecznie i bez presji. Moja droga do sukcesu jest przyjemna, pełna spokoju i satysfakcji. Z każdym dniem staję się bardziej pewna siebie i swojej wartości. Moje cele realizują się w idealnym momencie i w najlepszy możliwy sposób. Moje życie jest pełne pięknych niespodzianek i inspirujących wydarzeń. Z ufnością podążam za głosem serca, wiedząc, że zawsze prowadzi mnie we właściwe miejsce.
Jestem wdzięczna za wszystkie małe i wielkie sukcesy, które przychodzą do mnie z lekkością. Moje marzenia spełniają się szybciej, niż się spodziewam, a ja przyjmuję to z radością.
A teraz weź głęboki wdech i z wydechem łagodnie powróć do chwili obecnej. Pozostań jeszcze przez moment w tej spokojnej, obfitej energii. Jeśli ta medytacja była dla Ciebie pomocna, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych nagrań. W komentarzu możesz zaproponować temat kolejnych afirmacji lub napisać, co dała Ci ta medytacja. Aby wzmocnić efekt afirmacji, słuchaj tej medytacji codziennie. Pamiętaj, nawet najmniejszy krok każdego dnia przybliża Cię do życia, o jakim marzysz. Do usłyszenia w kolejnej medytacji mocy. Niech obfitość towarzyszy Ci każdego dnia.